Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania w oparciu o metodę sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego odcinka będzie sylaba mi. A więc łapka w górę, czyli like. Rozpoczynamy nasz trening płynnego czytania. Sylabę mi możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Albo za pomocą małej lub też wielką literą. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą mi? Popatrzcie, posłuchajcie i poćwiczcie wraz ze mną. Zapraszam. Sylabą mi może rozpoczynać się wyraz miny. Popatrzcie, mamy różne miny. I wesołe, uśmiechnięte buźki, i smutne, niezadowolone. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie miny. Mi, ny. A jaką minę ma dziewczynka poniżej? Jest wesoła, uśmiechnięta. Ta dziewczynka jest bardzo miła. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie miła. Mi, ła. Sylabą mi rozpoczyna się również wyraz miłość albo milion. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie miłość. Miłość. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie milion. Milion. Albo wyraz minus, albo misa. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie minus. Minus. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie misa. Misa. Sylabą mi rozpoczyna się również wyraz milimetr albo minuta. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie milimetr. Milimetr. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie minuta. Minuta. Zauważcie, że wyraz milimetr i minuta to wyrazy trzysylabowe. Sylabą mi rozpoczyna się również wyraz minister albo minerały. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie minister. Mi, mis, ter. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie minerały. Uwaga, ten wyraz ma aż 4 sylaby. Damy radę? Oczywiście, wyklaskujemy. Mi, ne, ra, ły.
A któż to? Mikołaj. Zdaje się, że Mikołaj przyniósł prezent chłopcu o imieniu Mikołaj. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie Mikołaj. Mi-ko-łaj. Jeżeli jakaś osoba przebiera się za Mikołaja, to napis Mikołaj musi być zapisany małą literą. Natomiast w imieniu Mikołaj sylaba mi rozpoczyna się wielką literą. Jeden z chłopców ma na imię Mikołaj, a drugi to Michał. Wyklaszczmy sylaby w imionach obu chłopców. Zacznijmy od imienia Mikołaj. Mi-ko-łaj. Teraz wyklaszczmy sylaby w imieniu Michał. Michał. Przypominam, sylabę mi zapisujemy wielką literą wtedy, gdy stoi ona na początku imion. A czy sylaba mi może znaleźć się w środku, wewnątrz wyrazów? Oczywiście, że tak. Popatrzcie na przykłady. Pomidor i pomidory. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie pomidor. Pomidor. Są trzy sylaby. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie pomidory. Pomidory. Tym razem cztery sylaby, a sylaba mi wewnątrz wyrazu. A inne przykłady? Proszę bardzo. Kominek i piramidy. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Ko, mi, nek. A teraz piramidy. Pi, ra, mi, dy. Albo kamizelka czy witaminy. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie kamizelka. Ka, mi, zel, ka. I sylaby w wyrazie witaminy. Wi, ta, mi, ny. A cóż to za piękne naczynia? To przepiękna ceramika. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie ceramika. C, ra, mi, ka. A czy sylabę mi możemy spotkać na końcu jakichś wyrazów? Tak. Jako przykład niech posłuży wyraz olbrzymi. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Olbrzymi. Sylaba mi zbudowana jest z dwóch liter. Połączone ze sobą dają nam właśnie sylabę mi. Na końcu sylaby mi stoi litera i. Litera ta również sama w sobie może być sylabą. Możemy ją spotkać zapisaną małą lub wielką literą. A jakie wyrazy rozpoczynają się literą, a jednocześnie sylabą i?
Wielką literą rozpoczynają się imiona. Na przykład dziewczynka może mieć na imię Iza, a chłopiec Igor. Wyklaszczmy sylaby w imionach tych dzieci. Zacznijmy od imienia Iza. I, za. A teraz wyklaszczmy sylaby w imieniu Igor. I, gor. Prawda, że i jest sylabą na początku każdego z imion spośród tych dzieci? Literą I, a jednocześnie sylabą I, może również rozpoczynać się wyraz idol albo ilość. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie idol. I, dol. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie ilość. I, lość. Sylabą I, a jednocześnie literą I, rozpoczynają się takie wyrazy jak imię albo iluzja. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie imię. I, mię. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie iluzja. I, luz, ja. Inne przykłady to na przykład ilustrator albo ilustracje. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie ilustrator. I, lus, tra, tor. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie ilustracje. I, lus, trac, je. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab, wyrazów, a nawet zdań. Zaczynamy od tych zapisanych kolorem białym. Start. Mi, me, ma, mamo. Teraz te zapisane kolorem żółtym. Mi, me, mo, memo. Teraz popatrzcie na kotki i posłuchajcie i przeczytajcie wraz ze mną, jak się one nazywają. Mimi i Momi. A teraz napis niebieski. Mama ma Mimi. Proponuję, żebyśmy raz jeszcze przeczytali, ale w szybszym tempie. Zaczynamy. Mi, me, ma, mamo. Mi, me, mo, memo. Mimi i Momi. Mama ma Mimi. Moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy trening płynnego, pięknego czytania w oparciu o metodę sylabową. Mam nadzieję, że trening przebiegł Wam wyśmienicie, nie mieliście z nim żadnych problemów, mało tego, podobał Wam się. Dlatego poproszę Was o like, czyli łapkę w górę. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam na kolejne odcinki i spotkanie z kolejnymi sylabami i literami. Trzymajcie się, buziaki dla Was. Hej!